Ten rok rozpoczął się dla Ciebie szczególnie, prawda, Łukasz?
No, na pewno szczególnie, bo z dwóch względów. Pierwszy, wziąłem ślub, a drugi, podpisałem nowy kontrakt.
Zacznijmy od życia osobistego i tej decyzji. Słyszałem plotkę, że to był jakiś spontan był, a tak naprawdę to była przemyślana decyzja?
Nie, na pewno była przemyślana decyzja, wszystko było już zaplanowane dużo wcześniej.
I jak się czujesz w roli, w nowej roli tak naprawdę?
No, bardzo dobrze się czuję.
Krótko po tym, jak wziąłeś ślub, musiałeś przyjechać już do Lubina. Teraz czekają Cię przygotowania z zespołem, wyjazdy. Jak znosi to małżonka?
No, Luiza jest na to przygotowana, także już sobie zaplanowała ten wolny czas, na pewno pojedzie do rodziny w tym czasie, kiedy mnie nie będzie.
Ale już jest w Lubinie z Tobą?
Tak.
Wcześniej mieszkałeś sam tutaj, tak? Do czasu.
Tak.
Czyli Twoje życie tak naprawdę teraz bardzo się zmieniło, bo spędzacie ze sobą dużo więcej wolnego czasu.
No na pewno, choć wcześniej też zdarzało się, że przyjeżdżała w miarę możliwości, ale wiadomo, no teraz na pewno trochę się to różni niż wcześniej.
No teraz przejdźmy do spraw już związanych z Twoją karierą. Zdecydowałeś się przedłużyć umowę z Zagłębiem Lubin. Ciężko było się zdecydować?
Powiedzmy, że ja chciałem zostać w Zagłębiu i wszystkie warunki, które zaproponował mi klub, były satysfakcjonujące dla mnie i postanowiłem przedłużyć tą umowę. Znam tu wszystkich ludzi, także na pewno będzie mi tutaj łatwiej niż w jakichś innych klubach.
Czyli podjęcie decyzji nie sprawiało Ci problemu tak naprawdę?
No raczej nie.
Mówiło się o zainteresowaniu Twoją osobą innych klubów. Przewijała się Cracovia, na przykład nie kusiło, żeby przenieść się do Krakowa, który jest tak naprawdę bliżej, zdecydowanie bliżej niż Lubin, Twoich rejonów.
No na pewno Kraków jest ładnym miastem i miałbym zdecydowanie bliżej do domu. I na pewno też osoba trenera Lenczyka też tak dobrze działała na to, ale postanowiłem zostać tutaj i myślę, że jeśli się przygotujemy, to pokażemy, na co nas stać w końcu.
A schlebiało Ci to, że tak właśnie wybitny i utytułowany trener, jakim jest Orest Lenczyk, interesował się Tobą i złożył tą propozycję?
No ja byłem dosyć zaskoczony tym, bo w pierwszej lidze różnie bywało z tym, z moim graniem, że tak powiem. Raczej wchodziłem po przerwie zawsze. No ale widocznie trener Lenczyk musiał coś we mnie widzieć i po obserwacjach widocznie dokonali takiej analizy, że chcieli mnie pozyskać.
Teraz grasz w Ekstraklasie, no raczej masz już pewny plac i być może tymi występami dobrymi w Ekstraklasie zwróciłeś na siebie uwagę trenera Lenczyka i przekonałeś go już tak naprawdę do siebie.
No być może, no to tego nie wiem, bo osobiście nie rozmawiałem z trenerem Lenczykiem, także nie wiem, tylko wiedziałem, że jest oferta ze strony ich klubu.
Menadżer doradzał Ci przy podjęciu tej decyzji, czy tak naprawdę to była tylko i wyłącznie Twoja decyzja?
Nie, menadżer przedstawił mi po prostu tylko warunki jednej i drugiej strony, a powiedział, że decyzja jest moja, także to była moja osobista decyzja.
A jak ocenisz jesień w swoim wykonaniu w barwach Zagłębia, bo już stanowiłeś o sile tego zespołu tak naprawdę na boiskach ekstraklasowych?
No ja myślę, że nie było najgorzej, ale wiem, że nasze przygotowanie tej rundy nie wyglądało za dobrze i na pewno mogło być lepiej, także nie było najgorzej, ale mogło być zdecydowanie lepiej.
Ufasz, że teraz przygotowujecie się lepiej?
No ja jestem pewny, że się przygotujemy lepiej, bo trener Bajor to jest raczej kontynuacja tego, co robił trener Smuda, także za trenera Smudy zaczęło to wszystko lepiej wyglądać, a on przejął nas w środku sezonu, także teraz jeśli mamy czas, spokojnie można przepracować, także powinno być dobrze.
Czy Ty też lepiej czułeś się na boisku?
No tak, no zdecydowanie lepiej.
A na czym polegały te różnice właśnie?
No każdy z nas miał dużo więcej sił, wcześniej starczało powiedzmy na 50 minut, to było widać w meczu z Piastem czy z innymi. No a tutaj już mogliśmy wybiegać całe spotkanie.
Jeśli Zagłębie dobrze przygotuje się do tej rundy, czyli dobrze się przygotuje tak naprawdę, bo wiemy, że się dobrze przygotuje, to na co stać tę drużynę teraz?
No ja myślę, że najważniejsze jest, żeby się utrzymać, a na którym miejscu to nie jest najważniejsze, bo już o żadne wyższe cele tam grać na pewno nie będziemy, ale trzeba się po prostu utrzymać i w następnym sezonie grać o coś wyższego.
Teraz trochę trudniejsze pytanie dla Ciebie. Na Twoją pozycję tak naprawdę zostanie sprowadzony zawodnik, nie wiadomo czy jeden, rywal do miejsca w składzie. Nie boisz się trochę tej rywalizacji?
No nie, ja myślę, że i tak będzie grać lepszy, także wszystko trzeba udowadniać na treningach i zobaczymy, jak będzie.
Więc jesteś spokojny o utrzymanie się Zagłębia, podpisując umowę. Zastanawiałeś się też na pewno o przyszłość, więc jeśli Zagłębie utrzyma się teraz w lidze, w przyszłym sezonie będzie grał chyba o wyższe cele.
No ja mam taką nadzieję i z taką wiarą właśnie podpisywałem tę umowę.
A miałeś takie zapewnienia?
No, takie zapewnienia na pewno padały, ale to wszystko zależy właściwie od nas piłkarzy, żeby się utrzymać. No, prezesi czy tam zarząd może obiecywać, ale to tak głównie zależy od nas, jak będziemy się prezentować na